Narobiła się cała masa ekspertów medycyny alternatywnej, która diagnozuje różnego rodzaju schorzenia z gałek ocznych, języka albo za pomocą magicznych, bioenergetycznych kijków, pałeczek i innych wynalazków. I osobiście też jestem zwolennikiem, by w pierwszej kolejności ratować się i wspierać naturalnymi sposobami. A gdy one nie przynoszą zadowalających efektów, dopiero sięgać po leki. Ale ci czarodzieje, którzy posługują się tymi szalonymi metodami diagnozowania, to nie są specjaliści od zdrowia. To specjaliści od naciągania, którzy kasują sowitą opłatę za diagnozę, a następnie rekomendują wam serię dziwnie brzmiących, drogich suplementów, których oczywiście nie kupicie w normalnym sklepie z suplami, tylko bezpośrednio u nich lub u sprzedawcy, z którym współpracują. Jeśli chcesz wiedzieć, które suplementy faktycznie mogą coś wnieść, śledź nasz profil.
Zajrzyj na www.supleprofit.pl.